Cześć, obiecałem Wam kiedyś, że pokażę bliżej gablotę z rzeczami, które robiliśmy w naszym ośrodku kultury, więc dzisiaj chcę Wam ją zademonstrować i coś poopowiadam o tych rzeczach, które tutaj mamy. Na początku pokażę Wam taki koszyczek z wikliny papierowej. To są takie słomki, które robimy z gazet albo z jakichś kawałków kartek. No i je się zwija na kijku od szaszłyka i później formuje się takie koszyki różnej wielkości. Jak już jesteśmy przy tym koszyku, to Wam jeszcze pokażę. Robiłem taki wazon na kwiaty. Tylko tutaj na przykład mogę powiedzieć, że on był prosty, tylko że to jest właśnie wiklina papierowa i ja użyłem do tego farby, która coś tam wody zawierała i niestety zaczął właśnie przychylać ten dzbanek i troszeczkę mi się zdeformował, a mniej więcej tak on wygląda. Jeśli chodzi co my tu jeszcze mamy, to mamy taką choinkę. Co roku z dziećmi właśnie w okresie Bożego Narodzenia robimy choinki różnej wielkości i różne strojki, to później dzieci sprzedają i mają na jakieś wyjazdy. Tutaj mamy jeszcze laurkę na Dzień Dziadka. Ona się tak prezentuje. To jest takie składane serduszko. O. To żeśmy właśnie na Dzień Dziadka z dziećmi wykonywali. Tu jest takie składana taka laurka, tylko ona już ma kilka lat i już troszeczkę się podniszczyła. Taka I love you. Ona jest, jak możecie zobaczyć, w 3D. Więc tu można jeszcze coś napisać, coś zrobić. I tu mamy taką deskę z elementami decoupage malowanymi. Tutaj Wam pokażę, jest taki obrazek, ramka na Dzień Mamy. Ten kwiatek jest właśnie zrobiony z kawałków papieru, naklejany. Tutaj ta ramka jest zrobiona ze słomek, no i motylek. Robimy też co roku, w tym roku nie robiliśmy niestety, takie Palmy do kościoła. To jest z tamtego roku, więc ona już jest taka wyschnięta, bo to jest bukszpan, no, ale robimy tak, żeby właśnie bukszpan był zielony. Jakoś ozdabiamy te kwiatki. Robimy mniejsze lub większe. To już w zależności jak to tam chce. To jest taka mniejsza zostawiona na pokazywanie. To są kwiatki, które pokazywałem Wam, jak robić. Tu mamy takie drzewka. No one są robione z drutu i z koralików. Właśnie czasami z dziećmi żeśmy to robili. Tu jest taki lizak z modeliny w dwóch kolorach. Tu jest bałwanek. O, to żeśmy robili 2 lata temu z dziećmi na feriach. No i to jest taki budyneczek okrągły z tektury. Teraz przejdziemy do niżej. Tu mamy serduszko zrobione to jest z masy solnej. Tak ono wygląda. No to Wam jeszcze pokażę butelkę zrobioną metodą decoupage. Tak ona się prezentuje. Ona jeszcze była tak postarzana różnymi metodami. To teraz tych metod jest bardzo dużo i dosyć łatwo niektóre rzeczy zrobić. To jest butelka drugą, którą na feriach robiliśmy z dziećmi. Więc tutaj jest, którą ja robiłem, a tam nawet z tyłu, o, można zobaczyć, a tu są jeszcze pozostawione przez dzieci, więc naprawdę dzieci mają różne pomysły, czasami się na nas wzorują, czasami robią coś samemu. Tutaj mamy, to jest taki projekt, który ja dziewczynom pokazałem, właściwie naszkicowałem, a dziewczyny później robiły na grubych kartkach. To był prezent na Dzień Chłopaka i to było tak, otwórz mnie. No i że to było chyba 2 lata temu, kiedy Minecraft był taki duże zainteresowanie, więc o, no i tu takie wysuwane, ktoś cię lubi, więc takie połączenie trochę Minecrafta i to można było składać i dziewczyny tam chciały jako prezenty dla chłopaków zrobić z klasy. Tutaj jest projekt, który robiłem z jedną z dziewczyn. Ona swoją lalkę też tutaj zostawiła, mogę Wam zademonstrować. A Moja się prezentuje tak. Te ubranie i mieczyk jest z masy. Ona się fajnie modelowała na początku, później wyschła, jest twarda, no i oczywiście później malowanie. Włosy są z włóczki, to też właśnie sam robiłem. No i podstawka z patyczków. Tak się to prezentuje. Dosyć fajnie wygląda. Jak ktoś ma jakąś tam starą lalkę, to można robić. Teraz jeszcze mamy pomysł właśnie robienia trochę innej lalki ze sznurkiem mykowym. Tu mamy statek z łupinki po orzechu. To żeśmy na wakacjach z chłopakami robili, tak on się prezentuje. Więc dosyć fajne. No i tu pokażę Wam robota, który faktycznie był dla wytrwałych, bo robiliśmy go z chłopakami. To bardzo dużo czasu kosztowało zrobienie, bo to jest tak, że on jest robiony z tektury, sklejany, więc no, bardzo dużo elementów, żeby po kolei to zrobić, powycinać. Myśmy jakby sami wymyślali, jak to ma wyglądać, co to ma być, więc to jest tak, że no, zrobiliśmy go tak, jak się udało. Tu w środku nawet ja się bawiłem w malowanie jakichś tam wskaźników. Tutaj ma antenkę do kontroli, a takie bariery. No, powiem, że zaczynało go robić chyba 7 chłopaków, a właściwie skończyło 3 i ja. Tutaj mamy domek. On jest zrobiony na butelce. Tu do środka można coś dać. No, mogę zademonstrować, że spróbujemy. O, tak, o, żeby on, o, że on może świecić okna. Coś można dać, jakieś świeczki albo coś, a czy w sensie coś elektrycznego, jakąś żaróweczkę. Tak on się prezentuje. To jest z masy papierowej, tektura i takie coś żeśmy próbowali właśnie robić z dziećmi. Tutaj wisi nam taka ozdoba z szyszki, którą też żeśmy robili. No i teraz wam jeszcze pokażę takie stojące. Tu jest aniołek, który można robić z papieru. Myśmy robili z takich materiałów. Tu jest serduszko z masy porcelanowej.
To jest taki napis love z innej masy, właśnie też różne masy używamy, czy kupowane, czy większość sami robimy. Tu są takie bransoletki, które robiliśmy z butelek. Cięło się butelki i przygrzewało się na żelazku. Tu jest domek z masy porcelanowej i na nim żeśmy odbijali z koronek kształty. To jest jakaś sowa. To jest właśnie inny domek. A tutaj Wam pokażę. To przesunę, spróbuję zrobić tak, żeby czy to będzie widzieć. O, mam nadzieję, że mi się uda. To jest tak: tato, kocham. I czy się to uda to cię zobaczyć, czy nie. Cięło. To jest robione z 2 lata temu z dziećmi, dlatego to się tak już trochę porozklejało, to tak stoi. Ale dosyć fajny i ciekawy efekt, jeśli ktoś właśnie takie trochę inne prezenty. Tu jest takie pudełko, można jakąś czekoladkę schować, czy coś dać małego prezent. No, właściwie z kartki papieru można robić. No i tutaj na dole tu są motylki, które robiliśmy jakiś czas temu na wakacjach. No i motylek, który Wam pokazywałem, jak robić. No i tu jeszcze z masy solnej takie różne ozdoby. To jest misiu, to jest jakaś sówka, to jakaś inna ozdobka. Co jeszcze tu mamy? No tutaj jest z gliny, nie z gliny, przepraszam, z... To było masa, nie wiem czy nie gips czasem też, gdzie właśnie się odbijało takie masy gipsowe i później można było to malować z dziećmi. No i gdzieś kiedyś byliśmy na wyjeździe, gdzie robiliśmy w glinie, to też pokazuję. No i robiliśmy też takie kartki, ale to już bardziej z osobami dorosłymi, one są przestrzenne. No tutaj robiłem z dziećmi wesołych świąt, ta choinka taka jest przestrzennie robiona. Tu jest właśnie inna kartka, którą też właśnie z dziećmi żeśmy robili. Tu jeszcze są dwie wydmuszki, które robimy przed świętami z dziećmi. Kwiatek, który właśnie żeśmy składali. Tu są takie ozdoby na choinkę w kształcie gwiazdek. To na szpilkach żeśmy szpilki się nabijało w jakiś styropian i się je nawijało, później się malowało klejem, żeby utrwalić i tak kilka różnych gwiazdek powstaje. No i tu jeszcze Wam zdemonstruję Taki flakonik butelki i to jest zrobione z lakieru do paznokci. Lakier do paznokci się wylewa na wodę, no i to jest tak, że później się wkłada tą butelkę do wody i taki efekcik jest. Tu jest drugi taki flakonik, to jest metoda decoupage na przeźroczystej butelce. Chciałem to zrobić, że w środku faktycznie można wlać wodę i żeby to wyglądało. Chyba tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy. Tu jeszcze taka ozdóbka wisząca myśmy robili. Oczywiście tego jest dużo więcej, to jest tylko wyeksponowane rzeczy, które gdzieś tam robiłem z dziećmi i które gdzieś zostawiam, że można przyjść i zobaczyć. Oczywiście też jak ktoś są chętni, to można przyjść i coś robić. Ja tu pokazuję. Więc dzięki za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnego razu. Cześć!